Jeśli wylądowaliście w polu, to znak, że jesteście na lotnisku Okęcie. Z roku na rok przyjeżdża do Polski coraz więcej nierozumiejących naszego kraju cudzoziemców, którzy nie potrafią się po nim poruszać. Jest to także przypadek wielu Polaków. Z myślą o nich opracowaliśmy specjalny przewodnik. Na lotnisku pod żadnym pozorem nie wolno wchodzić za dyktę. Jest to dykta antyterrorystyczna. Żadna taksówka nie stoi na ogół na postoju, ponieważ wszystkie zajęte są protestowaniem, że jest ich za dużo. Warunki jazdy taksówką są surowe. Trasę kursu wyznacza taksówkarz, pasażer obowiązany jest otwierać przed taksówkarzem drzwi i wnosić mu bagaże. Pojazdami uprzywilejowanymi są ciągniki rolnicze blokujące drogi w proteście przeciwko polityce rolnej rządu. W polskich miastach obowiązuje całkowity zakaz ruchu, ale nie można parkować. W zasadzie konieczne jest, aby samochód nie jeździł ani nigdzie nie stał. Bezwzględne pierwszeństwo na wszystkich drogach w Polsce mają procesje. Drogi w większości są w przebudowie, ale wszystkie czynne. Jedna nitka prowadzi zwykle w obie strony. Jedyna autostrada ma kilkanaście kilometrów i jest bezpłatna. W przypadku konieczności jazdy koleją pociągi trzeba dobierać bardzo starannie. Jeśli pociąg nazywa się osobowy, to właśnie żadna osoba wsiadać do niego nie powinna. Dla osób jadących ze wschodu dworzec jest pierwszym kontaktem z Europą, dla osób jadących z zachodu ostatnim. Dworzec Polski cieszy się takim zainteresowaniem zagranicznych turystów, że wielu przyjeżdża specjalnie dla niego i na nim też już zostaje. W celu osiągnięcia poprawy na kolei kolejarze przestają jeść. Absolutny komfort podróży osiąga się jednak wtedy, gdy na dworcu nie jedzą niczego podróżni.